Dzisiaj, drodzy widzowie, odpowiemy sobie na najważniejsze pytanie. Czy Tom Cruise wreszcie dobiegnie?
Jak już ostatnio w Miszmaszu sobie dywagowaliśmy na ten temat, poprzednia część Mission Impossible nie miała jakichś zachwycających wyników w kinach, bo weszła do IMAXa tuż przed Barbenheimerem.
Barbenheimerem. Ja się przede wszystkim zastanawiałem, czy to, że tamta poprzednia odsłona nie sprzedała się tak dobrze, czy będzie miało wpływ na kształt ostatniej części.
I chyba trochę ma.
Powiedziałbym, że nawet bardzo.
Ponieważ ten film najnowszy jest bardzo długi.
Matko Bosko.
I co się okazuje, pierwsze 40 minut tego filmu to trochę takie rozliczanie się z tym, co było, co się aktualnie dzieje, jaka jest sytuacja i Ethan Hunt mówiący każdemu, kogo spotka, ej, ale musisz mi zaufać. Ja wiem, że to jest absurdalne, ale hej, musisz mi zaufać. No i wszyscy zgodnie
Ufają.
ufają.
No ale zgodzimy się chyba, że cała ta seria już przeskakiwała rekina wielokrotnie i to nie jest tak, że musimy się w Mission Impossible trzymać jakoś tak wyjątkowo kurczowo ziemi, jakiegoś realizmu, bo nie od tego jest ta seria.
Natomiast jeżeli ktoś z Was jest bardzo przywiązany do tego, że w takich historiach szpiegowskich to jednak najważniejsze jest to ukorzenienie w rzeczywistości i że choćby fizyka musi działać tak, jak powinna.
No to nie ten adres.
Tak.
Raczej nie.
Z tym, że dzieją się tutaj rzeczy zjawiskowe i imponujące właśnie przez to, że trochę te prawa fizyki naginamy.
Przerywamy program, żeby nadać ważny komunikat. Jeżeli szukacie dobrego, dużego telewizora 4K w przystępnej cenie, ale bez zbędnych kompromisów, to słuchajcie dalej, bo być może mamy propozycję właśnie dla Was. Partnerem tego odcinka jest Xiaomi. Jakiś czas temu dostaliśmy do testów przedpremierowo najnowszy model telewizora Xiaomi o nazwie TV A Pro, datowany na rok 2026, a więc model z przyszłości. I jest to 65-calowy telewizor QLED z matrycą 4K przy częstotliwości odświeżania na poziomie 60 Hz albo 120 Hz przy rozdzielczości HD w trybie Game Boost, co może się przydać przy dynamicznych grach wideo. Do tego obsługa Dolby Vision, HDR10+ oraz certyfikacja DCI-P3 z pokryciem kolorów na poziomie 94%. No dobra, pięknie to brzmi na papierze, ale jak tak naprawdę sprawdza się w praktyce? Moje pierwsze zdarzenie z tym telewizorem było takie, że zastanawiałem się, dlaczego to wszystko jest tak podkręcone, tak jaskrawe, tak kolorowe.
Ale okazuje się, że mamy tutaj absolutnie mnóstwo możliwości konfiguracyjnych i po chwili zabawy z tymi wszystkimi suwaczkami można dostosować wszystko pod siebie i rezultaty mogą być naprawdę zaskakujące. I ogromną zaletą tego telewizora jest to, że mamy tutaj na pokładzie system Google TV, czyli chyba najbardziej uniwersalne oprogramowanie, jakie możemy znaleźć w telewizorach smart. Mamy tu więc wyszukiwanie głosowe w języku polskim, obsługę Google Cast oraz Apple AirPlay, do tego dziesiątki aplikacji i absolutnie wszystkie najpopularniejsze platformy streamingowe. A wszystko to w smukłej, metalowej obudowie z cienkimi ramkami, co sprawia, że telewizor powinien pasować do każdego wnętrza i nie straszy tanim plastikiem. I teraz najważniejsze. Ten konkretny model, który stoi obok mnie, jest wyceniany przez producenta na jakieś 2600 zł.
Get out of here.
A model o 10 cali większy, dokładnie ten sam, ale o 10 cali większy, jest wyceniany na około 3,5 tysiąca złotych.
Get out of here, man. Shit.
Jeżeli z jakiegokolwiek powodu nie wierzycie mi, że telewizor za takie pieniądze może wyświetlać obraz tej jakości i że to może być jakkolwiek oglądalne, to udajcie się do najbliższego sklepu z elektroniką, sprawdźcie na własne oczy, ponieważ te modele już są w sprzedaży. Mało tego, widziałem nawet promki. Oczywiście wszystkie niezbędne informacje na temat tego konkretnego modelu telewizora oraz jego rodziny znajdziecie w opisie pod tym odcinkiem. My dziękujemy marce Xiaomi za sponsorowanie tego materiału i wracamy do Mission Impossible. I słuchajcie, seria Mission Impossible ma już naprawdę długą, długą tradycję, bo chociaż pierwszy film wyszedł w roku 96, więc jesteśmy niemal 30 lat od premiery tego pierwszego filmu Briana De Palmy, no to najstarsi górale pamiętają, że jeszcze istniał serial. I tutaj to warto podkreślić, że w tych pierwszych odsłonach było tak naprawdę różnorodnie, bo każdy kolejny reżyser wprowadzał jakiś taki pierwiastek świeżości, coś starał się zrobić z tą serią i od momentu, kiedy przejął całą serię Christopher McQuarrie, czyli od filmu Rogue Nation z 2015 roku, mamy już taki jasno wytyczony kierunek i mniej więcej te filmy są do siebie podobne. Starają się kontynuować pewne wydarzenia, które zaproponowano w poprzednikach, natomiast moim ogromnym zaskoczeniem w tym najnowszym filmie jest to, że tak często wraca się do tych najpierwsiejszych odsłon.
Ja jestem pod ogromnym wrażeniem tego, że spróbowano pokleić tutaj niemal wszystko, czasami na ślinę. I niektóre rozwiązania podejrzewam, że takim bardzo zaangażowanym fanom serii po prostu nie będą odpowiadać, bo są takie trochę naciągane może.
I need you to trust me.
One last time.
Ale tak jak powiedziałaś, jest pewien problem z pierwszą, powiedziałbym, że nawet połową tego filmu, ponieważ cały ten olbrzymi fragment jest w zasadzie najeżony ekspozycjami, tłumaczeniem zarówno głównym bohaterom, jak i widzowi, na jakim etapie jesteśmy, jakie jest zagrożenie, co trzeba zrobić, jak to trzeba zrobić.
I co wydarzyło się w poprzedniej części, bo to się bardzo łączy.
Tak. I czy tak duży i tak skomplikowany, złożony prolog do tego wszystkiego, co ostatecznie otrzymujemy, był potrzebny? Moim zdaniem absolutnie nie.
Bo największe wrażenie, tak licząc od początku filmu, robi dopiero ta sekwencja, w której nasz główny bohater musi się dostać na dno oceanu.
Tak.
I dosyć dużo czasu po prostu ekranowego mija, zanim dotrzemy do takiej jednej z głównych akcji tego filmu.
Ta seria nie powinna traktować się aż tak poważnie.
O, tu się traktuje bardzo poważnie.
Myśl bardzo poważnie i te absurdalne motywy sprzedaje nam właśnie w takim poważnym tonie. I moim zdaniem absolutny pik ta seria osiągnęła gdzieś na etapie czwartej odsłony, czyli Ghost Protocol w reżyserii Brada Birda, bo tam był właśnie zachowany taki perfekcyjny balans pomiędzy tym, co poważne, a niepoważne, pomiędzy zagrożeniem a elementami, które rozbijały tę narrację, jakimiś elementami humorystycznymi. Ta ekipa też stanowiła taki trzon tej opowieści. I tutaj ekipa jest równie ważna, ale raczej w kontekście tego, że z kimś się trzeba pożegnać, że ktoś już jest z nami długo, że wszyscy trzymają kciuki za Ethana Hunta.
I wszyscy, którzy są na pokładzie, są potrzebni do tego jednego konkretnego zadania.
Tak.
Każdy będzie miał swoją mini misję
W ułamkach sekund na ostatnią chwilę, kiedy timer odlicza?
i dosłownie są idealnie do tego wybrani.
I czy jest w tym coś złego?
Nie. Ale czy jest w tym coś pasjonującego?
Tak. Otóż nie.
No i dochodzi tutaj do absolutnej tony absurdów, natomiast muszę tutaj uczciwie przyznać, że są tutaj takie sekwencje, które naprawdę robią wrażenie. I tutaj mówię przede wszystkim o sekwencji pod wodą, o której już wspomniałaś.
Wow. Jest absolutnie imponujące to, co tam się dzieje.
Tak, plus sekwencja z samolotami, którą sprzedaje się właśnie najnowszą odsłonę. Zawsze jest jeden ten taki bardzo duży stunt, który jest na plakatach, bo teraz Tom Cruise postanowił zrobić to. I w tych momentach akcyjnych, w tych momentach, gdzie mamy dużo kaskaderki, gdzie Tom Cruise pokazuje, że pomimo swojego wieku jest w stanie robić naprawdę niesamowite rzeczy na ekranie i prawdopodobnie nikt nie jest w stanie stanąć z nim w szranki pod tym aspektem.
Jeżeli chodzi o aktora, a nie stuntmana,
Tak.
Absolutnie nie.
Kaskadera? Tak.
I robi to olbrzymie wrażenie i uważam, że tutaj ten duet Christopher McQuarrie i Tom Cruise działa perfekcyjnie. Oni się po prostu już tak dogryźli przez lata, że wiedzą, co chcą osiągnąć.
Tak, wiem, o co ci chodzi i trochę mnie dziwi to, że nie przesunięto jednak na przyszły rok premiery, bo przecież będziemy mieć w końcu kaskaderską kategorię oscarową.
Gdyby za ten rok były przyznawane Oscary, to myślę, że byłby naprawdę solidnym kandydatem pod tym kątem. Natomiast jeszcze wracając do tej pierwszej połowy filmu, która jest taka najbardziej problematyczna, to nawet nie jest problemem to, że tak dużo się mówi, że tak dużo się stara wyjaśnić, ale problemem jest także forma. Cały ten pierwszy akt filmu w zasadzie jest sklejką poprzednich odsłon plus rzeczy, które widzieliśmy przed momentem. Mówią o czymś, jeszcze raz nam to pokazują, żebyśmy dobrze wiedzieli, o co chodzi.
I o którego bohatera chodzi, że ukradł mu coś 25 lat temu?
Tak. I jak zobaczycie bohatera, który będzie nosił taki wisior na szyi, który jest bardzo ważnym elementem fabularnym tutaj, który trzeba zdobyć, to ten wisior będziecie widzieć 15 razy na zbliżeniu, żeby przypomnieć o tym, że to jest bardzo ważny wisior.
I to jest dużo ważniejsze niż twarz tego aktora.
Tak. I właśnie a propos antagonisty, antagonista z poprzedniej odsłony powraca i tam
No my chyba już wtedy przy okazji recenzji mówiliśmy, że to jest chyba najmniej udany w ogóle element tego filmu.
tak, jak sobie porównasz na przykład Philipa Seymoura Hoffmana, czy tam nawet Johna Voighta z pierwszej odsłony, ale też Henry'ego Cavilla, gdzie starano się gdzieś wprowadzić element zaskoczenia. Niezależnie od tego, czy skutecznie, czy nie.
Czy nawet Ferguson, bo no z nią to tam...
Tak, czy nawet Ferguson. I to były dużo, dużo ciekawsze postacie niż nasz złol, ale tak naprawdę on nie jest takim złolem w sensie stricte, bo walczymy tutaj z czymś większym. Oczywiście, o czym przy okazji omawiania poprzedniego filmu nie mogliśmy wspominać, bo spoilery. Natomiast teraz już chyba możemy. Sztuczna inteligencja zagraża światu i wszyscy chcą ją powstrzymać, a główny złol i jego motywacja jest taka, że on uważa, że w sumie tak nie będzie, że on będzie w stanie ją kontrolować.
Mhm. Z jakiegoś powodu, nie wiem też do końca z jakiego, ten antagonista przypomina mi antagonistę z Pajęczar. Bo ja trochę nie wiem, o co im chodzi obu. Ale...
You can't save all three!
Ja nie chciałbym, żeby wybrzmiała ta recenzja w taki sposób, że to jest absolutnie fatalny film, nie warto na niego iść do kina.
Nie.
Uważam, że to jest niezła odsłona, ale
Nie najlepsza.
<laughs> zaskakująco nie najlepsza. Zaskakująco nie dała mi tego, na co przychodzę, myśląc Mission Impossible. To, czym jest Mission Impossible, to jest ostatnie 40 minut. Tutaj bawiłem się doskonale, niezależnie od tego, jak bardzo absurdalne by te wydarzenia nie były. To jest dokładnie to...
I jak szybko by się nie działy.
Tak, to jest dokładnie to Mission Impossible, na które ja się piszę, na które zawsze pójdę do kina. Niezależnie od tego, ile tych filmów by jeszcze nie było.
Tak, plus tam w momencie, kiedy Połączyły się pewne drogi.
Wątki, no.
Od tego momentu jest znacznie lepiej, bo też nie ma takiego chaosu, takich dziwnych cięć z przeskakiwaniem do kolejnych bohaterów, bo przez to, że na dużą część tego filmu rozdziela nam się ich zupełnie, to skaczemy tu, skaczemy tu, skaczemy tu i na różnych w ogóle...
Tak. Mhm. Tak. Liniach czasowych.
Tak, przez co niektóre sceny z początku filmu najpierw wprowadzają widza w takie moment, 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 moment.
Gdzie jestem i w którym czasie?
Ile czasu minęło od tego do tego?
Tak, i dochodzi do takich absurdów, że nawet jeden z bohaterów pojawia się w dwóch różnych scenach, w dwóch różnych miejscach niemalże jednocześnie. I to sobie trochę zaprzecza. I w ogóle tutaj jest właśnie problem taki montażowy, że widać, że po prostu dużo ratowano tym montażem, dodając jakieś fragmenty ze starych filmów, żeby gdzieś wzbogacić tę narrację.
I ja nie wiem po co.
Ja też nie wiem po co. Absolutnie nie mam pojęcia. Bo jeżeli ktoś zna te filmy, pójdzie na nowy po to, żeby dostać nowy. Jeszcze raz to samo, a nie przypomnienie o tym, że kiedyś to było. Każdy kolejny powinien przede wszystkim stać na swoich własnych nogach. Nawet jeżeli nawiązuje do poprzednika i gdzieś kontynuuje wątki, to powinien być sam w sobie zamkniętym, dobrym filmem. A ten czy działa w oderwaniu?
No, teoretycznie mamy tutaj ten jeden taki nadwątek konieczności poradzenia sobie z ciężarem odpowiedzialności.
Mhm. Tak.
I to sobie cenię. Natomiast wolałabym chyba, zamiast tego przypominania nam, jak to było i kto tam wtedy, kiedy, za co odpowiadał te 30 lat temu, to wolałabym, żeby już, nie wiem, ktoś porozmawiał z tym Huntem, że stary, no,
No.
przerąbane. Jak się czujesz?
Przerąbane. Tak, co czujesz? Bo widać dużo w oczach Cruise'a.
Ja wiem, że nikt nie przychodzi na Mission Impossible po to, żeby się dowiedzieć, jak Ethan się czuje, ale skoro to jest finał i jest to swego rodzaju rozliczenie, jak sam tytuł wskazuje, jakby te 2 minuty nam dać?
Terapię tam ogarnąć. Mhm. Właśnie to jest moje największe zaskoczenie, że pomimo tak rozciągniętego metrażu, tylu możliwości, ostatecznie nie dostajemy tego najważniejszego mięska, żeby trochę więcej pobyć z tymi bohaterami tak sam na sam, żeby wiedzieć, na jakim etapie życia są, gdzie dążą, co się wydarzy po tym wszystkim, o ile w ogóle dojdzie do tego wszystkiego.
Czy w ogóle cokolwiek na nich czeka?
Is it?
Niemniej jednak, jeżeli wy już byliście na tej najnowszej odsłonie Mission Impossible, to oczywiście dawajcie znać w komentarzach, jak wasze wrażenia, czy też byliście zdziwieni tym, że bardzo długo ten film się rozkręca, czy wręcz przeciwnie, w ogóle nie mieliście takiego odczucia, bo na przykład zdążyliście zapomnieć, co tam się wcześniej działo i to bardzo dobrze, że wam przypomniano. Nie wiem.
Ja nie ukrywam, że dosłownie w połowie filmu miałem lekki kryzys. Miałem taki, nie jestem na tyle zaangażowany w tę fabułę, nie wiem, czy to, co mi dadzą w finale, będzie odpowiednim usprawiedliwieniem tego wszystkiego, co oglądałem wcześniej.
I ja do końca filmu liczyłam też na to, że on się nie skończy tak, jak ja podejrzewam.
Mhm.
A niestety skończył się tak, jak podejrzewałam.
I też tak właśnie tak trochę w pół drogi pomiędzy tym, no ostatnia odsłona serii, domykamy wątki, wielki finał, a jednocześnie pozostawiono sobie tutaj sporo furtek właśnie na to, żeby to kontynuować i to wcale nie musi być ostatni film serii.
No nie wiem, co wy o tym myślicie? Dawajcie znać, jak wam siadł ten film i która odsłona Misji Niemożliwej jest waszą ulubioną i z jakiego powodu. Bo myślę, że każdy...
Jakbyś miała wskazać? Henry Cavill jak przeładowuje, nie?
Dokładnie.
Tak, myślę, że pik tej serii to zdecydowanie Fallout oraz Ghost Protocol, chyba mój ulubiony film z w ogóle całego Mission Impossible.
No.
Dawajcie znać, jakie są wasze ulubione i czy bawiliście się dobrze na tym najnowszym filmie. Czy też kręcicie nosem na to, jak wygląda prolog?
Oj, bo pomarudzić sobie można, ale ostatecznie było tutaj dużo scen, które są satysfakcjonujące albo chociaż dawały jakąś radochę.
Powiem tak, jak Tom Cruise zdjął skafander, myślałem, że nie przestanę się śmiać.
I tak, ja też.
Tak, tutaj jesteśmy, w tym miejscu, więc tym...
A, przepraszam, nie, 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 nie możemy tego tak zostawić. Jeszcze sprawa polska. Czy jest tutaj pan Dorociński? Otóż jest. Z tym, że nie ma go wcale więcej...
Gdzie?
No, u mnie w serduszku. Z tym, że nie ma go wcale więcej niż w części poprzedniej, bo pojawia się jako wspomnienie i wytłumaczenie tego, co wydarzyło się z okrętem. Więc dosłownie może jest jedno ujęcie więcej na pana Doro.
Tym optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał i do zobaczenia w następnych.